Dzień dobry, jesteście. To dla Was dzisiaj kawka. Dziewiąta trzydzieści. Moi mili, kawa z fundraiserem. E, to świat Armigera. Świat pełen fundraisingu, relacji i dobrych ludzi. E, witam Was bardzo cieplutko i milutko w ten e, wtorkowy poranek. To zależy, o której ktoś wstał. Jak ktoś dzisiaj ma jakiś rekord, to może się pochwalić, bo mój dzień już trwa długo, <laughs> około pięciu godzin, także wiecie. Mm, więc dlatego taka kawka. Słuchajcie, dzisiaj mówimy sobie o planowaniu. Mówimy sobie dzisiaj o planowaniu, bo stwierdziłam, że dawno nie było. Ale zanim poruszymy tutaj te dziewięć przypominajek, <clears throat> które sobie gdzieś wynotowałam dla Was dzisiaj, znaczy nie gdzieś, tylko w moim różowym zeszycie, no to oczywiście jestem bardzo ciekawa, co w kubeczkach. Co w kubeczkach, moi mili? U mnie czarna kawa, zimna, bo jak się dzień wcześniej zaczyna, no to kawa stygnie. I ja wiem, że Was jeszcze nie ma, ale ci, co są, to od razu sobie zobaczą, co dostałam. Słuchajcie, zakładka do książki dostałam na drugim końcu Polski, <laughs> z mojej perspektywy oczywiście, na drugim końcu Polski i to po prostu w organizacji, u której byłam ostatnio na warsztatach. Mieliśmy war-, fantastyczne warsztaty związane z obsługą darczyńców i przyjaciół fundacji i dzisiaj mamy takiego towarzysza. Dzisiaj mamy takiego towarzysza. Ostatnio mieliśmy długopis, nie? Ostatnio mieliśmy kolorowy długopis, także dzisiaj mamy e, taką oto sympatyczną krówkę. E, tak, tak. Dzień dobry, Mikołaju. Jak miło, że jesteś z nami, że ty masz też czas zawsze być na kawce. Jestem bardzo, bardzo e, wzruszona. No schowam zaraz, schowam. No ja chciałam ci pokazać. Fajnie, że jesteś. <laughs> I możesz zobaczyć. I to jest zakładka, no. Takie dostałam, wydziergane. Różne dostaję rzeczy e, i wy też różne rzeczy w swoich organizacjach robicie. E, no, dostałam też takie rzeczy, które się w ogóle nie przydadzą, powiedzmy to tak e, lekko. E, no, ale to też jest sztuka, e, robić takie gadżety i takie rzeczy, które będą ok. E, no, może sobie kiedyś o tym pogadamy. Jak chcecie, możemy sobie pogadać. E, a dzisiaj e, mamy... Mm, mamy co? Ogłoszenia, słuchajcie. Ogłoszenia mamy takie, że oczywiście poleciał tygodnik fundraisingowy o siódmej czterdzieści pięć. Dzisiaj yy, pisał do Was Szczepan i Szczepan pisał do Was o... Czytałam i wczoraj, i dzisiaj, bo my oczywiście mamy to wcześniej wszystko. Yy, pisał do Was o... O czym do Was pisał Szczepan? O, wiem, już zanotowałam sobie, słuchajcie. O przeglądzie komunikacji fundraisingowej i fundraisingu waszej organizacji.
No, idźcie, przeczytajcie i pomyślcie, czy to jest coś dla Was. No i myślę, że to tak pomaga, pomaga, bo, bo widzimy, że pomaga taki przegląd. Także służymy Wam naszą pomocą, ale warto sobie to oczywiście też przeczytać poza tym, co ja tutaj mówię, tak zupełnie jakby poza tym wszystkim. No dobra, dobra. <laughs> Mikołaj, dobrze, to nie pisz o skojarzeniach w miejscach publicznych. Mhm. Dobra, co w kubeczkach, moi mili? Co w kubeczkach? E, I co dobrego u Was i jak rozpoczęliście ten tydzień? I, i czy ten tydzień macie zaplanowany? I czy w tym tygodniu zaplanowaliście sobie, kto tam będzie mieć blisko, spotkanie z Elą i Szczepanem w Warszawie? Szczepan i Ela będą w Warszawie jutro, jest środa, dziewiątego. I na dziewiętnastą zapraszają na kawę na mieście. Także są informacje na naszych profilach, także można zajrzeć do Eli, do Szczepana i tam zobaczycie dokładną lokalizację, gdzie jest spotkanko, także bardzo serdecznie Was tam oni, oni szczególnie zapraszają, żeby sobie pogadać, posiedzieć i po prostu się czasem poznać, pierwszy raz zobaczyć na żywo, to jest takie fajne, fajne doświadczenie. Także jutro o dziewiętnastej tak zwana kawa na mieście, która wcale nie musi być kawą oczywiście, także spoko luzik. No i to możecie sobie oczywiście wpisać w kalendarz i zaplanować. Dawno nie było tematów planowania, dawno, dawno. Przeglądałam sobie moje różne notatki z kaw, z webinarów i rzeczywiście nie poruszyliśmy tego tematu przez jakiś czas. Najwięcej było wtedy, kiedy, czekajcie, bo to nie po tej stronie, tu, kiedy przygotowywaliśmy dla Was planer działań. I planer działań jest planerem, jeden zeszyt jest kwartalny, co pomaga planować w takiej krótszej perspektywie i wielu osobom to pomaga, że to nie jest takie przerażające i wielkie do końca roku, tylko pomaga właśnie zaplanować w krótszym czasie i to może być takie właśnie uff, <laughs> nie? Mniej przerażające. Z tym planowaniem fundraisingu to jest tak, że jest planowanie i życie, nie? To znaczy generalnie jest tak, że jest planowanie i życie, ale to nie znaczy, że nie planujemy. To nie znaczy, że nie planujemy. To znaczy, że planujemy w taki sposób, żeby, żeby zrealizować, co mamy zrealizować i zostawić miejsce na życie. O, może tak. Tak? Czyli planujemy sobie rzeczy po to, żeby one się działy, żebyśmy wiedzieli, po co to coś robimy, dokąd my idziemy z tą naszą organizacją. No, ale oczywiście z taką perspektywą, że ktoś się może rozchorować w biurze, że ktoś w twojej rodzinie, że ty, że możesz wypaść, że coś się wydarzy. E, wiecie, nie wiem, nie ma prądu, nie ma internetu, to też są obsuwy. To są takie rzeczy, które się po prostu wydarzają, jest życie. Pomysły nowe oczywiście, które generujecie zazwyczaj w organizacjach, na pęczki, I to nie jest źle, zaraz sobie powiemy, co z nimi robić. Więc chodzi o to, żeby to planowanie było adekwatne, a żeby Wam pomagało, żeby Wam faktycznie pomagało. I ja sobie myślę, że planowanie uczy albo jest możliwe dzięki asertywności. Bo jak sobie tutaj powiemy za chwilę o różnych rzeczach, to zobaczycie, że to wymaga czasem powiedzenia nie, albo powiedzenia świetny pomysł, nie na dzisiaj. Nie, więc jakby to, to jest ważne i myślmy sobie o tym. O, dzięki Wiktor za link do planera. Dzięki wielkie. Kto jeszcze nie testował, to, to zachęcam. Kto lubi sobie notować na papierze. Ja kocham moje pióro, które dostałam kiedyś w prezencie i właśnie korzystam z różnych tego typu takich staromodnych, analogowych metod życia i organizowania. No więc do tego Was zachęcam, żeby myśleć o planowaniu jako takiej przestrzeni, która jest bardzo ważna, bardzo potrzebna, jednocześnie uwzględnia, daje margines na rzeczy, które są nie do przewidzenia. Bo jest masa rzeczy nie do przewidzenia i ciągle Wam będzie coś wybuchać i ciągle coś się będzie działo. Moi mili, chciałabym jakby tak pokazać Wam takie perspektywy. I to jest moja propozycja, jakby, jakby określania planowania, bo możemy sobie planować długoterminowo, możemy tak średnioterminowo i możemy krótkoterminowo. I tak jak uczymy Was na przykład planowania strate- w strategii na trzy cztery lata, pięć to jest taki, taki maks, bo to już jest naprawdę dużo, to już jest naprawdę dużo, no to to uznajmy za taki, takie planowanie długoterminowe, tak? Czyli takie powiedzmy trzy cztery lata. W wielu organizacjach i w wielu głowach jest tak, że planowanie długoterminowe to też jest planowanie roczne. Czyli to, gdzie mamy być za rok, że ten rok jest na tyle długim okresem, że uznajemy go za długi <laughs> okres, tak? To znaczy planujemy, że przez ten długi czas coś się ma wydarzyć, dokąd mamy, mamy gdzieś być, o tak, dokąd mamy dojść, gdzieś mamy być, coś ma się wydarzyć za ten rok. Eee, no właśnie, widzisz, Wiktor, masz rację, chyba wiele osób wzięło na poważnie, że tydzień temu była ostatnia kawa. No właśnie, może tak być. Może to być. No, yy, także pozdrawiam wszystkich, którzy sobie to potem oglądają i myślą, o, to nie była jednak ostatnia, o, mogłam, bo, mogłam być na żywo, no to następnym razem bądź. <laughs> Wtorki dziewiąta trzydzieści. Yy, więc mamy to planowanie długoterminowe, mamy takie średnio. I tutaj średnio dla wielu to jest takie podejście kwartalne lub miesięczne, że ten miesiąc to nie jest bardzo szybko, Ale jest takim właśnie takim czasem, kiedy można zobaczyć coś, coś można dojść, gdzieś można coś ogarnąć, wyznaczyć sobie jakiś cel, do niego dojść. Natomiast to nie jest tak, że w tym tygodniu, nie? Dlatego właśnie tydzień i dzień to są takie krótkoterminowe i to jest taka propozycja moja dla Was, podejścia i żeby na te różne jakby na, do tych różnych podejść mieć swoje patenty, <laughs> kalendarze, notatniki, aplikacje, strategie, dokumenty, coś, co Wam pomoże yy, planować i coś, co będzie faktycznie wielką, wielką pomocą. Mikołaj pisze, że to znaczy, że żart się udał. <laughs> No tak, to, to faktycznie tak by trzeba to yy, interpretować. Yy, Wiktor nam pisze, że czasem musi planować czas na planowanie, ale, a ja, ale jak już zaplanuje jedno i drugie, to praca leci. Najlepiej w perspektywie tygodnia, to jest piękne. No tak, nauczenie się planowania czasu na planowanie to jest w ogóle game changer. To jest coś takiego, co zmusza cię do tego, żeby odsunąć robotę, którą masz i odsunąć wyzwania, cele i to wszystko, co tam gdzieś czeka w tej tam perspektywach kolejnych. Ehm, I pozwala po prostu się skupić na tym, co jest do zrobienia i jak to rozłożyć. Nie? Czyli daje taką wolną głowę. To nie musi być długi czas. To nie musi być dzień. Czasem trzeba, bo czasem trzeba zaplanować tak wiele rzeczy, tak wiele projektów i, i jakiś ten, że oczywiście. Ale generalnie takiej pracy codziennej, bieżącej to naprawdę nie jest duży czas i naprawdę nic nie stracisz, a tylko zyskasz, jeśli sobie zaplanujesz czas na planowanie. No to jakie mam dziewięć przypominajek? W ogóle dlaczego dziewięć przypominajek? Dlaczego przypominajki? Dlaczego dziewięć? Bo tak mi wyszło. Ale dlaczego <laughs> przypominajki? Dlatego, że właśnie kiedyś bardzo dużo mówiliśmy o planowaniu. Mówiliśmy o planowaniu zbiórek, mówiliśmy o planowaniu pracy zespołów fundraisingowych, mówiliśmy o planowaniu w ogóle zadań swojej codziennej pracy, dawaliśmy Wam planery, wyprodukowaliśmy planer Działam, zrobiliśmy masę, masę webinarów, kaw o przeróżnym planowaniu. I tak sobie zebrałam takich dziewięć, które myślę, że są warte tego, żeby je dzisiaj podkreślić i przypomnieć nam wszystkim, bo mnie też się przyda. <laughs> Mnie też się przyda. To nie jest tak, że jestem mistrzem planowania, chociaż czasem z zewnątrz to może dobrze wyglądać i dobrze, że wygląda bardzo dobrze, ale jak u każdego dzieją się rzeczy. Dzieją się rzeczy, które po prostu, yy, których nie przewidzimy i które po prostu trzeba wziąć na klatę i tyle. Yy, <clears throat> Planowanie ma jeszcze jedną zaletę, pisze do nas Mikołaj, jest szansą na zabicie bieżączki, podejmowanie działań strategicznych, tak, czyli wyjścia z tego, co nas gdzie dziubiemy i dziubiemy i mamy poczucie braku postępu, do rzeczy strategicznych, czy pracy nad organizacją na przykład, czy nad naszym działem, czy nad tym, co robimy, a nie wy. Była taka kawa jakiś czas temu, może nawet uda mi się jakoś bardzo szybko znaleźć, kiedy była, właśnie o tym, czy pracujesz w organizacji, czy nad organizacją, tak, czternastego stycznia była taka kawa, też warto sobie o tym pomyśleć. I planowanie pomaga właśnie wyjść z takiej, z tej bieżączki, z tego, co nas zasypuje. No dobra, pierwsza rzecz, pierwsza przypominajka to jest taka, że wybieraj priorytety. Czyli zatrzymaj się i wybierz to, co jest ważne. Wybierz to, co jest kluczowe, to, co jest strategiczne. A propos właśnie Mikołaja Komendarza. Wybierz to, co jest najważniejsze, co jest po prostu priorytetem i co będzie powodować selekcję kolejnych rzeczy. Czyli czy to, co masz potem, przychodzi pomysł, to jest punkt drugi, co robić z pomysłem. Czy przychodzi pomysł, przychodzi temat, przychodzi coś, czy nam to realizuje działanie priorytetowe, działanie strategiczne. Jak nam nie realizuje, to co robimy z pomysłami? Zbieramy je. Pomysły zbieramy, pomysłów nie wywalamy, pomysłów nie spalamy. Pomysły zapisujemy i wszystkie zbieramy. I najlepiej, żeby miał do tego dostęp więcej osób, dlatego że jak się dzielimy pomysłami, to tworzymy lepsze pomysły. I to jest bardzo, bardzo fajne. Dzięki, Wiktor, za link do pracy w lub nad organizacją. Dzięki. Więc mamy wybieraj priorytety i pomysły spisuj, zbieraj w jednym miejscu i wracaj do nich oczywiście, korzystaj z nich. One mogą Ci uzupełniać różne działania, mogą Ci dawać now, nowy powiew, nowy pomysł na realizację czegoś, e, ale i z nich nie rezygnuj, e, a jednocześnie nie dawaj się wciągnąć, że a jeszcze to, a jeszcze, a jeszcze zróbmy, a jeszcze to. Nie, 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 bo po prostu toniecie, gubicie się, potem trzeba wszystko wysadzić w kosmos i są takie miejsca, gdzie tak jest, czy było, wysadziliśmy, pomogliśmy <laughs> wysadzić w kosmos, albo życie Wam wysadziło w kosmos i trzeba było to wszystko ustawiać na nowo. I to jest czasem dobrze, znaczy to generalnie jest potrzebne, jak jest bajzel, to trzeba go ogarnąć, a na początku jest jeszcze większy bajzel, zanim się ogarnie, więc to jest proces, ale to jest ważne, żeby, żeby naprawdę porządkować to i trzymać się tych rzeczy, które są najważniejsze i priorytetowe. Punkt trzeci, gdzie mam punkt trzeci? Tu mam punkt trzeci. Dziel zadania na mniejsze. No bo to, że mamy jakiś wielki priorytet, to jest wielki priorytet, ale jego musimy podzielić na mniejsze zadania. I, i jak sobie weźmiecie taki planer, to zobaczycie, że tutaj jest podział właśnie na cel roczny, cel strategiczny, cel kwartalny i tak dalej. I to jest bardzo, bardzo pomocne.
O, no coś tutaj mam robocze takie, nie? Mam cele roczne, cele kwartalne i cele y, miesięczne. Tu kiedyś pokazywałam na tym planerze różne rzeczy, więc tu mam po, po wpisywane. Yy, nie? I dzielimy sobie na mniejsze. I dopiero jak mamy mniejszy cel, to mamy też mniejsze zadanie. Bo zadanie to jest coś do zrobienia. To nie jest coś, co kiedyś się pojawi, spadnie nam z nieba albo nam wyrośnie w ogródku, tylko coś, co trzeba zrobić. Zadanie jest to do, do zrobienia. Dlatego te listy nazywają się to do. I to są rzeczy, które trzeba wykonać. Jeżeli trzeba je wykonać, to znaczy, że musimy wiedzieć, kto je wykona, kiedy je wykona i jak je wykona. W oparciu o co. Tak? Więc to jest ważne, żeby mieć do tego. Dlatego Wam mówimy o różnych briefach, dlatego Wam mówimy o strategiach, dlatego Wam mówimy o masie takich rzeczy, które Wam pomagają potem wyrealizować te zadania. No to jak jesteśmy przy tych drobiazgach właśnie kto, co, kiedy i na podstawie czego, no to czwarta rzecz to jest twórz harmonogram, ustalaj harmonogramy. Widać postęp. Widać, że coś się dzieje, widać, że zostało zrealizowane, widać, że jesteśmy bliżej celu, że doszliśmy kawałeczek, nawet jeśli to były trzy kroczki, ale dwa dni temu, miesiąc temu nie mieliśmy zrobionych tych kroczków, a teraz je mamy. Więc to jest, yy, harmonogramy są naprawdę bardzo przyjazne. Co więcej, dobrze zrobiony harmonogram jest taki, to, to jest taki, który yy, jak dostanie go osoba, która go nie tworzyła, to go rozumie. Yy, I mamy taki case na przykład harmonogramu. Ja teraz nie chcę znowu, żeby wybrzmiało, że fundraising to social media, ale akurat mamy taki świeży przykład z jednej organizacji, która poprosiła nas o to, żeby im przygotować treści do social media w ramach jednej kampanii. I zresztą ciekawe, bo nie fundraisingowej. I rzeczywiście nasz zespół przygotował taki, powstał taki harmonogram i do tego powstały publikacje i to wszystko jest w odpowiednich folderach i oni sobie to dostali i oni sobie z tym mogą teraz żyć i pracować. I my nie musimy im tłumaczyć, co tam jest, bo dobry harmonogram to jest taki, że jak ktoś nowy go weźmie, to go rozumie i wie, co ma zrobić. Więc żeby nie było do pytań, a co mi tam tej Asanie czy w innym tam innej aplikacji wrzuciłaś za zadanie, bo ja tutaj tego nie rozumiem. Nie, to musi być tak zrobione, żeby było jasne, co, kto, kiedy, jak, na podstawie czego, no nie? Do kiedy, do kogo i tak dalej. To są bardzo, bardzo ważne rzeczy. No to jak jesteśmy przy ustalaniu harmonogramu, no to musimy, żeby dobrze ustalić harmonogram, szacować czas. To jest punkt pięć. Szacować czas. Ile ci to zajmie? Jak masz zadania, które już były robione, które, yy, które znacie, no to macie to mniej więcej ocenione, na przykład ile czasu piszecie newsletter. Ile zajmuje Wam siąść i napisać newsletter, nie? My to, ponieważ piszemy te newslettery ciągle regularnie już od dawna, no to wiemy, że tak jest. Yy.
Więc yy, yy, szacuj czas i według tego wstępnie ustalaj harmonogram. Dlaczego wstępnie? Dlatego, że mamy punkt sześć. Ja sobie to wszystko skreślam, bo mam pomieszane notatki. Yy, bo punkt sześć mówi nam o tym, że planuj z buforem, czyli dodawaj bufor czasowy, dodatkowy czas, rezerwuj zawsze więcej czasu niż ci się wydaje. Bo życie, <laughs> bo życie, bo zdrowie, bo kondycja, bo rozpraszacze, bo prąd, bo masa rzeczy. To nie znaczy, że jak coś ci zajmuje godzinę, to masz sobie na to planować pięć. Chyba że to jest coś kompletnie nowego i nie wiesz, ile ci zajmie, to zaplanuj na wszelki wypadek więcej czasu. Ale generalnie yy, przedłużaj czas wszystkiego, co wydaje ci się, że, że zdążysz zrobić. Najgorsze, co możesz zrobić, to napchać do harmonogramu, napchać do kalendarza, napchać do tygodnia, napchać do dnia. Po prostu tego nie zrobisz, a potem ci się uzbiera. A potem myślisz tylko o tym, to ja chcę uciec stąd i iść na urlop, a nie mogę iść na urlop, bo mam niezrobione rzeczy. A najgorsze, co możesz zrobić, to iść na urlop, jak masz nieskończone rzeczy, które siedzą w twojej głowie i cię frustrują. <laughs> Więc zacznij od porządnego harmonogramu i od tego, ile czasu coś zajmuje, od po prostu odrobienia, nie? W sensie jakby to jest podstawa, nie? Żeby coś było zrobione, to musi być robione, no jakby to jest fundament. Natomiast w planowaniu buf- doliczamy bufory do naszych zadań. Co dalej? Pracuj blokami. To pomaga. Wielu osobom to pomaga. To jest coś takiego, co musicie sobie wytreso- wytresować, <laughs> wypracować, przećwiczyć na sobie, bo te bloki też można różnie rozumieć. Pracować blokami można według tematu projektu, w którym jesteście, czyli wszystko, co dotyczy na przykład, nie wiem, obsługi darczyńców teraz robię. Wszystko, czyli pisanie, nagrywanie, dzwonienie, wszystko, wszystko. Może być tak, że pracujesz blokami jako podej- do, mm, robisz blok według konkretnej aktywności. Czyli na przykład we wtorki piszesz wszystkie teksty z tygodnia. Nie wiem, newslettery, podziękowania, coś tam, coś tam, coś tam, oferty. Albo wiesz, że czwartki to jest dzień twoich spotkań. W jednej organizacji wiem, że jest, znaczy w jednej, no akurat ostatnio z jedną rozmawiałam, to wiem, że w jednej, ale poza tym to wiem, że to jest dość powszechne, że na przykład jeden dzień w tygodniu to są właśnie spotkania online'owe. Nie, że nie rozpraszam sobie tego na cały tydzień, bo wtedy mam pracę w biurze, pracę z zespołem w biurze, mam dokumenty, mam pisanie, mam różne, różne rzeczy i jeden dzień w tygodniu ustalam sobie, że wtedy, o ile to jest maksymalnie możliwe też dla drugiej strony oczywiście, z którą mam spotkanie, no to właśnie e, ustalam sobie, że to będą te, ten, ten jeden dzień. I to jest ten blok. Czyli w różny sposób możecie podejść do pracy blokami. Popróbujcie sobie, co Wam służy. Czy wolicie zanurzyć się w temacie i robić wszystko dotyczące na przykład właśnie obsługi, czy przygotowania czegoś, czyli wszystkie aktywności, łącznie z bieganiem, telefonami, pisaniem i ten, bo dotyczy jednego kontekstu, jednego tematu i jest Wam łatwiej w ten sposób myśleć, bo się zanurzacie w tym temacie i jest Wam lepiej, czy wolicie to podzielić według y, aktywności. Także tutaj jest, jest dowolność i Sprawdźcie, co Wam działa przez jakiś czas i korzystajcie z tego, co jest dla Was dobre. Pomoże Wam na pewno, punkt osiem, myślenie projektami. Znaczy w takim sensie, że coś ma początek, coś ma koniec, coś ma etapy, coś ma zadania, coś ma harmonogram. Że to nie jest tak, że jak coś zaczniemy, to to się wlecze i wlecze i wlecze i wlecze i po prostu nie możemy skończyć, bo nikt nigdy nie ustalił, do kiedy my to mamy zrobić. I są oczywiście zadania stałe i takie rzeczy, które się muszą dziać. Na przykład prowadzenie mediów społecznościowych, wysyłanie newsletterów, wysyłanie podziękowań, cała obsługa darczyńców i tak dalej. Znów tu można wprowadzić kampanijne myślenie, czy projektowe, jak właśnie sobie ubierzemy to w kampanię, w tematy, że to nie jest tak, że po prostu we wtorki zawsze prosimy o pieniądze, nie wiem, w mediach społecznościowych, w czwartki zawsze coś tam, a w piątki zawsze coś tam. Łatwiej bardzo, w bardzo wielu miejscach jest myśleć mm, tak całościowo, to znaczy tematycznie. Ym, I jeżeli yy, yy, lubicie mieć takie poczucie, że coś się dzieje, potem się kończy, pff, zrobione, następne, to polecam. To bardzo serdecznie yy, polecam takie yy, myślenie właśnie yy, projektami. No i oczywiście dziewiąta rzecz, bez której nie ma dobrego planowania yy, w ogóle też, <laughs> znaczy oprócz tych wszystkich rzeczy oczywiście, które powiedziałam, to analizuj i wnioskuj. Czyli patrz, co działa, co Wam służy, co fajnie działa dla organizacji, co Was przyspiesza, co Was spowalnia, co Ciebie motywuje, kiedy lubisz pracować, o jakich godzinach lubisz pisać, a w jakich rozmawiać przez telefon, o ile oczywiście robisz takie zadania, to co ja mówię, to są przykłady. Jeżeli możesz sobie pozwolić tutaj na żonglowanie tymi godzinami oczywiście. Natomiast z tego wyciągaj wnioski i stosuj je potem przy lepszym planowaniu, ponieważ planowanie to jest akurat coś takiego, co się nie kończy, ale znów masz projekt, masz jakiś miesiąc, masz tydzień, masz, nie wiem, kwartał i dopiero wtedy, i potem sobie wnioskujesz i planujesz na kolejne rzeczy. Tak jak chyba Wam ostatnio mówiłam, że też jestem na etapie takiego przeorganizowywania znów swojego trybu pracy, zadań i różnych rzeczy, które, które mam po prostu w życiu i wszędzie. No to znów jestem na etapie takich testów, nie? Czy, czy, czy mi z tym będzie lepiej, czy tamten system był może trochę lepszy, a może jeszcze coś się zmieni, bo na przykład wiem, że w maju będzie taki moment, że pewne rzeczy się zmienią i one też wpłyną na moją organizację. Ja wiem, że moje planowanie teraz jest tam powiedzmy do końca maja, <laughs> a potem będę mieć inny, inny tryb w ogóle funkcjonowania. Więc no to są takie rzeczy, które są po prostu plastyczne i trzeba szukać takich rozwiązań, które Wam po prostu będą, będą mm, pomagać. Eee, Mikołaj, przy myśleniu o projektach trzeba też odróżniać projekt od działania. Wrzucenie każdego działania w tryb projektowy może zabić organizację. Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Oczywiście. Ym, o, tutaj proszę bardzo, jakieś polecajki do systemu, do zarządzania projektami, wiecie, takich aplikacji do planowania i takich miejsc w necie, które mogą służyć waszej, waszym zespołom jest sporo i Po prostu trzeba wziąć jeden, przetestować przez jakiś czas, stwierdzić dobre, niefajne, nie pasuje mi, pasuje mi, wziąć inny i tyle. Więc no, z tym planowaniem to jest tak, że to się nie kończy, a trzeba to udoskonalać. Tutaj po prostu ćwiczymy, jesteśmy w tym lepsi. Kto grał kiedykolwiek na jakimś instrumencie, to wie, że jak się ćwiczy, to się jest lepszym. Jak się nie ćwiczy, to się jest gorszym, po prostu gorszym. To się nie stoi w miejscu. To paluszki potem na tych instrumentach nie słuchają człowieka. I, po, i z planowaniem, i z wieloma innymi aktywnościami jest dokładnie yy, tak samo. Moi kochani, lubię sobie czasem pomyśleć o tym planowaniu. Mam nadzieję, że Wam to pomaga. Także pozdrawiam jeszcze raz wszystkich, którzy nie przyszli na kawę, bo myśleli, że nie ma. Także pozdro też dla Eli za dobry dowcip. Ehm, Kawa na mieście z Elą i Szczepanem jutro, środa dziewiątego kwietnia o godzinie dziewiętnastej. Szczegółowe lokalizacje i dane są na profilach Eli i Szczepana, więc sobie można wejść poszukać. Ja się z Wami żegnam, ponieważ zaplanowałam, że kawa będzie trwała maksymalnie do dziesiątej. I po prostu wiecie, i jest. Mam nadzieję, że się widzimy za tydzień. Widzimy się? Czy znowu coś wymyśliłam, że mnie nie ma? Ktoś to wie? Nie, w kalendarzu chyba jest. Widzimy się, bo to jest zaraz przed świętami. Widzimy się, normalnie się widzimy. Mm, I nie wiem, o czym sobie będziemy gadać. Jak wiecie, o czym chcecie pogadać, to możecie mi napisać. Jestem bardzo otwarta na tematy. Yy, no, bo to też się nie kończy. Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. Idź, idźmy dopić kawki, co tam żurki i co tam jeszcze było w kubeczkach. Mm, dobrego dnia i tygodnia dla Was. <laughs> Bucu, tak krótko. Idź odpocznij. Idź popatrz na góry. Masz góry? Nie masz góry. <laughs> No ci wyślę. Pa! Dzięki za dzisiaj.